W ramach akcji Gruba Ryba z radością opowiem Wam dzisiaj o serii Ulica Pazurkowa. Od razu też powiem, że tak, to są książki wydawnictwa Bis. Na razie mamy cztery w serii, ciągle, ciągle się ta seria rozrasta. Jeśli szukacie książek, które pokazują prawdziwe życie dzieci, ale nie tylko dzieci, bo to są mieszkańcy pewnej kamienicy, zżyci ze sobą i ze swoimi zwierzakami. Bardzo ważne role grają tutaj koty, ale też jest jedna z tych książek, gdzie występuje przeuroczy psiak. Autorką jest Aleksandra Struska-Musiał, która pisze rewelacyjne książki dla dzieci. Seria dla wieku cztery osiem lat. Zadowolone będą maluchy, które lubią czytać o przygodach innych dzieci, czy słuchać właśnie. Ale też myślę, że serią nie pogardzą samodzielni czytelnicy. Mamy tutaj Ulicę Pazurkową na tropie Ogryzka. Kolejna książka to Nowi lokatorzy, Matylda i Klopsik, ten wspomniany psiak, który się tutaj pojawia, i najnowsza część Ulica Pazurkowa, Zaklinacz kotów. Powiem Wam raz dwa, o co chodzi w tej całej serii i od razu też powiem, że, że akcja tutaj toczy się o różnych porach roku. Na przykład w pierwszej części, od której bardzo polecam zacząć, to jest zimowa akcja przed świętami. Święta są tutaj tylko tłem. To nie jest tak, że wszyscy się szykują do świąt i jest to kolejna książka, która mówi o pierogach, choince i tak dalej. Nie, my się tutaj skupiamy na mieszkańcach ulicy Pazurkowej, poznajemy ich w tej pierwszej części i kociaki też, bo wszystko zaczyna się właśnie od tego, że ginie Ogryzek. Ale skąd się wziął Ogryzek? On się po prostu przypałętał, przyplątał. To jest taki kociak znajda, któremu pani Kociejko no nie miała serca zamknąć drzwi przed nosem. W tej kamienicy mamy też paczkę dzieci i to jest najważniejsze, bo to jest taka właśnie ekipa, która oczywiście najbardziej zainteresuje inne dzieci. I ta ekipa, to mi się bardzo podoba we wszystkich częściach, oni tak uczestniczą w tym swoim życiu, w tej małej społeczności, pomagają sobie w razie czego. No i tutaj najpierw jest cała debata, oni w ogóle, wszyscy lokatorzy spotykają się w piwnicy i tam sobie debatują na najróżniejsze sprawy, takie wiecie, zebranie społeczności. Więc wyszło tutaj, że kot może zostać, choć nie wszyscy byli temu w stu procentach przychylni, ale wiecie jak to jest w małych społecznościach. Zawsze znajdzie się taka osoba, która jest na nie, potem jednak się przekonuje albo się nie przekonuje, no tutaj się przekonała, więc w pierwszej części te przygody wyglądają tak i potem jak zaczniecie czytać, to kolejne części są kontynuacją tego, co już poznaliśmy w pierwszej. Jeżeli się zdarzy, że sięgniecie po którąś kolejną, autorka tutaj bardzo sprytnie przypomina nam, co się wydarzyło wcześniej. Na pierwszej stronie zawsze jest takie przypomnienie, Ale no wiadomo, że jak się przeczyta, to trochę inaczej to wygląda. Tutaj akurat Nowi lokatorzy, bardzo, bardzo fajna część, bo tak jak wspomniałam, mamy paczkę dzieci, które sobie tutaj mieszkają, które ze sobą się bawią i do tej kamienicy wprowadza się nowy chłopiec, który dzieciom się wydaje, że on nie jest nimi zainteresowany, że jest jakiś taki wycofany, że coś jest nie tak, chociaż są nim zaciekawione, a z drugiej strony jest właśnie ten chłopiec, którego my tutaj poznajemy i dowiadujemy się, dlaczego on jest taki wycofany, zalękniony, zaniepokojony, że chciałby się zaprzyjaźnić z dzieciakami, ale coś go powstrzymuje, więc mamy tutaj też takie właśnie trudniejsze tematy i trudniejsze rozmowy. Cudownie, najcudowniej na świecie rozwiązana jest ta sytuacja i ponownie dorośli, mądrzy, wrażliwi chcą słuchać dzieci i kiedy trzeba wkraczają do akcji. Powiem Wam, że ta część również mi się bardzo podoba, Matylda i Klopsik, bo z kolei tutaj mamy wakacyjną odsłonę, gdzie gościnnie występuje kuzynka Marysi, Matylda i jej pies Klopsik. I Matylda jest taką dziewczynką, którą inni, zwłaszcza właśnie Marysia, uważają za zarozumiałą. Marysia niekoniecznie jest zadowolona, że kuzynka ma jej towarzyszyć w wakacje właśnie. No i jak przyjeżdża ta kuzynka, wszystkie te obawy i te zastrzeżenia potwierdzają się. Zobaczcie, to jest Matylda, która nie bawi się w podchody, bo to jest niefajna zabawa. Ciągle na wszystko kręci nosem, chciałaby wszystkimi rządzić, ale ekipa z Pazurkowej nie do końca daje sobą rządzić. Natomiast no jest to dziecko, które psuje zabawę swoimi fochami i do tego jeszcze męczy tego psa, który jest ważniejszy niż wszystkie inne zwierzęta na świecie i mądrzejszy niż wszystkie inne psy i on nawet musi pachnieć ładnie, bo Matylda uważa, że wtedy no ten mopsik jest jeszcze ważniejszy i fajniejszy. Takie dawanie zapachu na psa to jest krzywda dla zwierzęcia i później jakby mopsik przestaje pachnieć w końcu, jak się uwalnia od tej Matyldy. Ona mu nawet nie pozwala biegać, bawić się z innymi psami i różnym splotem okoliczności Matylda jednak, kręcąc nosem, dołącza do zabawy. Tutaj mamy całą rozpisaną zabawę w podchody. Jest też zwrot akcji, kiedy Matylda zaczyna rozumieć, obserwując, jak się bawią inne dzieci, jak też no nie poddają się całkowicie, chociaż mogłyby powiedzieć, no dobra, jak ty taka jesteś, to dzięki, nie będziemy się z tobą bawić, do widzenia. Dają jej kolejną szansę, więc fajnie, że jest tutaj pokazane takie dziecko zarozumiałe i chcące rządzić za wszelką cenę, bo być może akurat w otoczeniu naszych dzieci jest ktoś taki, albo nasze dziecko jest takie. Fajnie będzie przeczytać, porozmawiać, przemyśleć, czy to jest akurat postawa, którą warto wśród rówieśników Pielęgnować. I zobaczcie, czwarta książka, czyli najnowsza, Zaklinacz kotów. Ja Wam oczywiście, mówiąc o tych książkach w poprzednich częściach, mówię tylko niektóre wątki, bo jest ich tutaj więcej, bo skoro obserwujemy całą społeczność, to mamy tutaj, i to się toczyło w poprzednich książkach, mamy tutaj ślub sąsiadów, pojawiają się bliźniaki, oni też mieli koty, nadal mają koty, które no, muszą się przyzwyczaić do nowej sytuacji. Mamy tutaj też pokazane perypetie szkolne i to są perypetie dzieciaków. I znowu mamy taką relację, tym razem to jest chłopiec z klasy, który w taki nieumiejętny sposób próbuje się zaprzyjaźnić z Milką z tej naszej paczki pazurkowej i to się Milce nie podoba, dlatego że on ją tak zaczepia, wiecie, jak to młodzi, niedojrzali chłopcy zaczepiają czasem dziewczyny, ale daje koledze szansę, kiedy no, jest potrzebna pomoc dla kotów, bo jest potrzebna pomoc. Koty wlazły na drzewo i nikt nie ma pomysłu, jak je stamtąd ściągnąć, dlaczego one tam wlazły. No właśnie okazuje się, że ten Felix, który na początku tak nieumiejętnie zagadywał, jest tym zaklinaczem kotów, który potrafi pomóc. I kolejny raz dajemy szansę osobie, która na początku wydawała się taka no he, he, he. I to mi się podoba właśnie w tej całej serii, że mamy tutaj taką otwartość, mamy paczkę dzieciaków, mamy prawdziwe sytuacje z życia wzięte, mamy miłość do zwierzaków i mamy małą społeczność, która o siebie dba i która sobie pomaga. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, co myślicie o tej serii, czy ona Wam się podoba? Napiszcie mi w komentarzach.